Thank you for coming home. Sorry that the chairs are all warm. I left them here, I could have sworn. These are my salad days, slowly being eaten away. Just another play for today. Oh, but I'm proud of you, but I'm proud of you. Nothing left to make me feel small. Luck has left me standing so tall.
Sky, namawia mnie na kupno Ferrari trzysta osiem. Może dziś się skuszę na nie. Kawałek drogi do salonu europejskich aut. Aż za rowem. Ładna pogoda, co mi tam. Przyjadę się.
Every choice that we make impacts on the climate of our life. Those around us, every step that we take.
Przyjemne auto. Bez daszku. Hehe. W miarę szybkie. Nietypowa linia nadwozia, jak na obecne czasy. Taka kanciasta. Ale wygodne. Pusto. No masz ci los. Prawie mnie staranował. Przyjeżdżaj jak najszybciej. Miałam stłuczkę pod salonem.
Tylko się nie denerwuj. Jestem w klubie. Zaraz będę.
Okej. Jestem spokojna. Czekam.
Auto stoi już na parkingu. Czyli zaraz przyjedzie laweta. Zdążyłem w sam raz.
Jesteś. To dobrze.
Przyjechałem jak najszybciej.
Już się uspokoiłam. Zaraz zabiorą auto do warsztatu. Zadzwonią, jak będzie gotowe.
Dobrze. Zabiorę cię do domu.
Całe szczęście drobne wgniecenie w drzwiach. Nic poważnego. Jedziemy do klubu.
Okej. No to zapraszam do Lambo.
Jedziemy. Obiecali zastępcze auto, na czas naprawy.
Muszą trzymać prestiż.
No tak. Ech. Jeszcze czeka mnie wizyta w firmie ubezpieczeniowej.
Zgadza się. Ale to już czysta formalność.
Wspominali także w salonie, że będę mogła wybrać sobie nowy kolor karoserii.
Ta firma dba o dobry wizerunek. Nie pozwoli sobie na byle jakość. Dzień dobry pani Ono. Ferrari jest już gotowe. Pozostało tylko go wymalować.
Witam. To wspaniale. Mogę wybrać kolor?
Oczywiście. Może pani na miejscu u lakiernika wybrać kolor.
Coś poważnego było za autem?
Auto nie poniosło dużego uszczerbku. Małe wgniecenie blachy w drzwiach. Ale kwalifikuje się do ponownego malowania.
To dobrze. Bo już się zaczęłam martwić.
Oto kluczyki i adres.
Świetnie. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia pani.
Silnik pięknie pracuje. Chyba wszystko w porządku. Sprawdzę w czasie jazdy do lakiernika. Tym razem pusto.
Dzień dobry pani Ono.
Dzień dobry.
Proszę wybrać kolor.
Kolor srebrny jakoś mi nie pasi. Czerwony też. Inne ciemne. Nie. Żółty. E. Białe nie. Jednak złoty.
Proszę wjechać do środka.
Kolorek pasuje. Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Kolor całkiem całkiem wyszedł. Podoba mi się. Teraz do ubezpieczenia, podpisać dokumenty. Myślę, że nie będzie problemów. Sprawca zbiegł. Policja Oahu wkrótce go złapała. Daleko nie zajechał. Zatrzymał się na drzewie. Wspominał o jakiejś cysternie za ogrodzeniem. Miał cztery promile alkoholu. Wytrzymały gościu.
And those around us, every step that we take is bringing us closer to that course that we mapped out. We get back what we send out. We reap the seeds we sow. We're making our way. We get back what we send out. We reap the seeds we sow.
Witam pani Ono. Proszę usiąść. Dzień dobry. Dziękuję. Zaprosiłam panią, aby dopełnić formalności. Szkoda została uznana. Naprawy zapłacone. Jedynie proszę potwierdzić ich wykonanie. Oto dokumenty do podpisania. Niewiele ich jest. Wina jest ewidentna po stronie zbiegłego kierowcy. To wszystko. Dziękuję. Miłego dnia życzę. Dziękuję. Nawzajem. Do widzenia. I to by było na tyle. Trochę zmarnowanego czasu i nerwów. Oby nigdy już więcej nie przydarzyło się takie zdarzenie. Policja drogowa na Oahu ma poważanie. Jak widać, kierowcy, jak zauważą wóz policyjny, natychmiast stają. W większości. Niepokornych, następny patrol i tak zatrzyma. A wtedy konsekwencje mogą być poważne. Po takim spotkaniu z policją, kierowcy zaczynają przestrzegać dozwolonej szybkości. To spotkanie raczej się skończy bardzo nieprzyjemnie dla tego kierowcy. Za taką jazdę na dwóch gazach. Takich kierowców policja bez pardonu zatrzymuje. W tym przypadku konsekwencje mogą być bardzo poważne, łącznie z karą więzienia. Nie mówiąc już o ponownym egzaminie, co jest już standardem. Bądźmy rozważni na drodze, starajmy się przewidzieć reakcje innych użytkowników. W sumie nie opłaca się szybka jazda, a tym bardziej jazda na dwóch gazach. Innych przepisów kodeksu drogowego także należy przestrzegać, aby bezpiecznie wrócić do domu.
You're indestructible. Always believe in you are gold. I'm glad that you're bound to return. Something I could have learned. You're indestructible. Always believe in.